Tytuł tej książki, Zachwiana hierarchia, jest nieco prowokacyjny i też apologetyczny, bo to jest książka apologetyczna. I ten tytuł wychodzi naprzeciw coraz częstszym tezom, które stawiają różni diagności, jeżeli chodzi o, o diagnozowanie kryzysu w Kościele. No coraz częściej słyszymy, że Kościół jest słaby, że Kościół nie nadąża za światem, z tego względu, że hierarchia, to znaczy biskupi, no są jakby z nie z tej epoki, nie rozumieją współczesnego świata, nie chcą z nim dialogować. I no z tego względu ten tytuł tutaj zahacza o taką prowokację, bo, bo oczywiście według mnie to nie jest prawdziwa przyczyna kryzysu. Inne znaczenie słowa hierarchia jest takie, że rozumiemy je jako pewną strukturę Kościoła, pewne jakieś takie formy, które są zbyt skostniałe i dzisiaj znowu możemy usłyszeć, że żeby uzdrowić Kościół, należy go bardziej ożywić, że, że, że życie Kościoła, życie duchowe, no to jest wolność, to jest duch, to jest świeży powiew. Natomiast to, co jest hierarchiczne, to, co jest strukturalne, to hamuje nam ujawnianie się tego ducha we współczesnym świecie i to również wskazuje się jako pewnego rodzaju problem, który, który powoduje napięcia i, i, i kryzys w Kościele. No i znowu w tym sensie ten tytuł jest również prowokacyjny i apologetyczny, ponieważ nie tutaj leży samo sedno problemu i kryzysu w Kościele. Tytuł tej książki, to słowo hierarchia w tytule książki nawiązuje do bardziej pierwotnego znaczenia. Hierarchia to jest właściwie zbitek dwóch słów, hier i arche. Hier od hieros greckiego, co znaczy święty, i arche to znaczy początek, źródło. I, i rzeczywiście to słowo klasycznie oznaczało źródło w Bogu, źródło w świętości. Czyli kiedy my w starożytności jeszcze używaliśmy tego słowa hierarchia i umiejscawialiśmy je w kontekście kościelnym, no to mieliśmy tą świadomość, że tak naprawdę wszystko, co w Kościele się dzieje, i jego struktura, i jego życie wewnętrzne, jego życie duchowe, nie jest wymysłem ludzkim, nie jest produktem człowieka, ale pochodzi od Boga, prawda? Kościół ma taką strukturę, Kościół jest bosko-ludzki, ale jego geneza jest od Boga. To Jezus Chrystus założył Kościół I posłał ten Kościół do świata. Z tego względu, że Kościół wykracza poza świat, może oddziaływać na świat. No i ta hierarchia, wydawałoby się, jest zachwiana dzisiaj. I to jest prawdziwa przyczyna kryzysu w Kościele, bo o ile przez dwa tysiące lat mieliśmy taką świadomość, że Kościół pochodzi z wysoka, nie z tego świata, po to, żeby ten świat przemieniać. Czyli to Kościół zawsze miał taką świadomość, zdrowo pojętą świadomość wyższości. Tak jak matka jest kimś wyższym od swojego dziecka i na nie oddziałuje, tak samo Kościół, który jest naszą matką, jest posłany do świata i oddziałuje na ten świat po to, żeby go przemieniać. Natomiast dzisiaj wydaje się, zupełnie obraliśmy odwrotną strategię. Dzisiaj to świat oddziałuje na Kościół. Czyli ta hierarchia jest nie tylko zachwiana, ale jest oddzielona, jest, jest odwrócona. Tak jak zawsze Kościół uświęcał świat, tak jak zawsze świat był odczytywany przez pryzmat Ewangelii, tak dzisiaj Ewangelię odczytuje się przez pryzmat człowieka, czyli to człowiek jest teraz wyznacznikiem, jest postawiony jakby na piedestale i to właściwie Kościół ma się podporządkować człowiekowi. Czyli możemy powiedzieć, że z jednej strony źródło kryzysu w Kościele to jest, to jest humanizm, ale humanizm ateistyczny. Humanizm, który być może jeszcze posługuje się pojęciami chrześcijańskimi, ale tak naprawdę ponad, ponad Boga postawił człowieka. Humanizm, który twierdzi, że Bóg oczywiście może być, ale tylko o tyle, o ile On będzie służył człowiekowi. I dzisiaj coś takiego powszechnie obserwujemy. To być może nie jest takie jaskrawe, bo nikt nie stawia takiej tezy wprost, że Bóg jest niższy od człowieka, że człowiek jest wyższy od Boga. No nikt nie odważy się takiej tezy postawić, ale już chociażby w przepowiadaniu, w kazaniach, w homiliach bardzo często słyszymy, że człowiek jest kimś, dla kogo Bóg zrobi wszystko, prawda? Że to Bóg służy człowiekowi, że przyjdź do kościoła, a Bóg dla ciebie zrobi wszystko, prawda? Bóg będzie ci asystował, Bóg będzie poręczycielem twojego szczęścia. No, to jest, to jest absolutne odwrócenie klasycznej hierarchii porządku świata, którą, którą zbudowało chrześcijaństwo. W chrześcijaństwie, w, w chrześcijańskiej soteriologii, czyli w takiej myśli, która pokazuje nam, na czym polega zbawienie. Już ojcowie mówili, że, że no ten świat jest skaleczony, jest dotknięty grzechem pierworodnym i ten grzech pierworodny polega na tym, że, że ten świat odłączył się od Boga, odwrócił się od Boga, że, że człowiek skierował się ku samemu sobie, że sam sobie jest Panem i na tym polega no, nieporządek tego świata. I my jak spojrzymy na ten świat, to widzimy, że rzeczywiście on jest dobry, widzimy w nim jakieś zarzewie dobra, iskrę dobra, piękno, które spowija ten świat, ale z drugiej strony widzimy ogromną przemoc zła. Ten świat nie funkcjonuje tak, jak powinien funkcjonować. Również jeżeli spojrzymy na człowieka, no to z jednej strony człowiek jest piękny, jest szlachetny, pragnie kochać, pragnie być kochany, pragnie żyć dla miłości, a z drugiej strony nie potrafi tej miłości urzeczywistnić. Jakby coś jest w nas zepsute, prawda? Coś jest w nas zepsute i dlatego Bóg, który z wysoka do nas wstępuje w Jezusie Chrystusie, naprawia nas, zakłada swój Kościół, aby ten Kościół był narzędziem zbawienia i w ten sposób ta hierarchia się urzeczywistnia, prawda? Ma być, ma być człowiek naprawiany przez łaskę Bożą i przez Boże działanie. Dzisiaj natomiast widzimy no, bardzo takie przykre nieporozumienie, ponieważ uznaje się, że, że człowiek jest doskonały, że człowiek właściwie osiągnął szczyt rozwoju humanistycznego. My się tym szczycimy, że dzisiaj dopiero my rozumiemy, czym jest prawdziwy humanizm, czym jest człowieczeństwo, że wieki poprzednie tego nie wiedziały, ludzie byli bardziej, no można powiedzieć, dzicy, bardziej nieokrzesani, mniej kulturalni. Dzisiaj my, prawda, dopiero patrzymy z wysoka i na poprzednie wieki, no i też na Kościół, prawda? I proszę zwrócić uwagę, że, że tak to dzisiaj się jawi, że człowiek to jest ktoś, kto rzeczywiście osiągnął szczytu, natomiast na Kościół patrzy się jako na ten, który jeszcze szczytu nie osiągnął, jako coś, co jest jeszcze wybrakowane. I również w łonie Kościoła przecież pojawiają się takie tezy, że Kościół nie nadąża za światem. Czyli to, to rzeczywiście to są takie symptomy, które pokazują, człowiek trochę jest wyżej od Pana Boga i od tego, co boskie. Jeżeli my od tego myślenia się nie wyzwolimy, to kryzys będzie się pogłębiał, ponieważ my nie jesteśmy w stanie naprawić Kościoła, to Kościół jest w stanie naprawić nas. Ale żeby to było możliwe, to musimy zdać sobie sprawę, uderzyć się w pierś i, i powiedzieć sobie, nie jesteśmy święci, natomiast Kościół jest święty i Kościół może nas uświęcać.